Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Postać świętego Patryka chyba sama się komentuje. Z racji tego, że nikt z nas chyba o godzinie kanonicznej nie żegna się 100 razy, nocy nie dzieli na trzy części, pośród do których odmawia cały psałterz, czyli 150 psalmów, nie modli się 200-300 razy dziennie i to jeszcze oczywiście padając na kolana. A więc już wiemy, dlaczego on jest święty. Ale od początku. Patryk urodził się w IV wieku, tam w pobożnej katolickiej rodzinie w Brytanii, ale w wieku 16 lat został porwany do Irlandii, gdzie zajmował się pasterstwem. A więc zobaczmy, jak Pan Bóg działa przewrotnie przez losy naszego życia. Najpierw był pasterzem owiec, by potem być pasterzem dusz ludzkich. Po tych 6 latach udaje mu się zbiec do Francji, gdzie odbiera staranne wykształcenie na dwóch znamienitych uniwersytetach, również chcąc podjąć studium odnośnie głoszenia Ewangelii i wysłania go do pracy misyjnej. Jednak po Francji tenże święty ląduje we Włoszech, w jednym z klasztorów, które się tam znajdują, i tam prowadzi życie mnisze, monastyczne. Jednak aż do 432 roku to się nie zmienia. W tymże roku umiera ówczesny biskup Irlandii, a powiedzmy sobie wprost, że był to kraj pogański, tak jak de facto chyba dzisiaj, tylko dzisiaj można powiedzieć bardziej neopogański, jeszcze bardziej zgniły i zniszczony niżeli teraz. No ale w 432 otrzymuje on sakrę biskupią z rąk papieża świętego Celestyna I i zostaje on posłany do Irlandii. A więc obchodził on poszczególne rejony Zielonej Wyspy, głosząc Ewangelię, nauczając przede wszystkim przy zgodzie lokalnych władz, które nawet czasami przekupione bądź co bądź, ale pomagały świętemu Patrykowi w zakładaniu klasztorów. I to również on był odpowiedzialny za ten pomysł, żeby zostawiać gdzieś lokalnych biskupów i kapłanów, którzy tam, gdzie nie może on dotrzeć, będą w jego imieniu głosić tą Ewangelię. I tak kraj pogański przemienia się w kraj chrześcijański. Wszędzie znajdowały się kościoły, a nawet zwyczajem pochodzącym od świętego Patryka było to, że w każdym opactwie opat był biskupem, natomiast tam kapłani, którzy byli również z nim w tym jednym klasztorze, byli jego wikariuszami, a więc jest to zwyczaj unikalny na całą Irlandię. Natomiast zwyczaj unikalny, który także stał się uniwersalnym na terenie całej Europy, jest to, że chociażby przed każdą godziną kanoniczną na modlitwę tutaj był wyznaczony specjalny wigilans, który miał dzwonić i informować wszystkich braci, aby się gromadzili w kaplicy. I ten zwyczaj rozprzestrzenił się na całą Europę. No i tak święty Patryk, dzięki przede wszystkim tej modlitwie, bo zobaczmy, że gdyby ta modlitwa nie działała, to on ani jednej osoby by nie nawrócił. Żaden władca świecki nawet by nie chciał na niego spojrzeć, z racji tego, że to, co on głosił, było po prostu dla nich niewygodne. No ale on się tym nie przejmował. Szedł, a nawet jeżeli gdzieś nie miał pieniędzy, nie miał jakichś podarków dla tych władców świeckich, to potrafił ich zawsze podejść sposobem, bo to nie on działał, lecz to Pan Bóg działał przez niego.
I zobaczmy, czy my dzisiaj chociaż jesteśmy w 1% tak gorliwi, jak ten wikariusz Chrystusa w Irlandii. Z racji tego, że zaiście to, co on robił, było Boże. Było Boże i rozszerzało Ewangelię i nawróciło całą wyspę. Dlatego święty Patryk jest nazywany także ojcem, jest nazywany patronem Irlandii. Również dlatego, że oprócz tego, że doprowadził do nawrócenia tego społeczeństwa, to przede wszystkim dał świadectwo wierze. I o tym mówi nasz Pan Jezus Chrystus w dzisiejszej Ewangelii w przypowieści o talentach. Jeden otrzymuje 5, drugi otrzymuje 3, a jeszcze jeden otrzymuje 1 talent. Święty Grzegorz Wielki to komentuje tak, że 5 to są oczywiście zmysły ciała, 2 to jest rozum i intelekt, a 1 talent to jest po prostu intelekt. A teraz zastanówmy się na podstawie tego, co powiedziałem o świętym Patryku, ile on otrzymał talentów. Ja uważam, że co najmniej 5, a przyniósł nawet nie liczbę podwojoną, ponieważ przyniósł całą wyspę pod stopy Chrystusa. A więc niechaj postać tego świętego wyprasza nam rzeczywistą gorliwość apostolską i troskę o zbawienie dusz. Nie tyle, że naszej duszy, bo nasza dusza ma być światłem świata i ma promieniować Bożą łaską, gdyż bez niej jesteśmy duchowo martwi i najpierw sami się musimy nawrócić, ale potem niechaj nasze nawrócenie przyniesie także nawrócenie i innym, żebyśmy mogli być, tak jak informuje nas o tym dzisiejsze czytanie z Księgi Syracha, tym kapłanem, który za dni swoich podobał się Bogu. Każdy przez chrzest święty jest oczywiście wcielony w ciało Chrystusa, z racji tego również posiada chrzcielne kapłaństwo Chrystusa, które to zobowiązuje nas do tego, żebyśmy zanosili modlitwy do Pana Boga, ponieważ modlitwa nigdy nie jest czasem straconym. Ilekroć my się modlimy, ale nie modlimy się tak, że odklepujemy tylko formułki, czyli nie robimy tak tego, żeby po prostu no była ta modlitwa, żeby grzechu nie było. No bo to jest myślenie typowo niewolnicze, typowo uciskające do twojego sumienia, do twojej duszy i rzeczywiście twoja modlitwa jest bezwartościowa i po co na nią tracić czas. Natomiast jeżeli twoja modlitwa jest tak jak modlitwa świętego Patryka, czyli całym twoim życiem, to znaczy, że twoje życie ma sens. To znaczy, że twoje życie jest życiem w Bogu, życiem w prawdzie i przede wszystkim dawaniem świadectwa miłości. Ponieważ modlitwa ma nas przemieniać. Tak jak we wczorajszej Ewangelii mogliśmy przeczytać o tym, jak Pan nasz Jezus Chrystus przemienia się na górze Tabor. Dlaczego? Ponieważ tak bardzo się modlił i chciał ukazać uczniom swoją chwałę i właśnie wzmocnić ich w drodze na krzyż, żeby oni nie uciekli i go nie opuścili. Natomiast również ta modlitwa ma być dla nas takim przemienieniem, ma być ugruntowaniem nas na tej drodze krzyża. No bo umówmy się, że to nie jest łatwe zadanie, żeby pójść i nawrócić całą wyspę. Tym bardziej, że jeżeli pierwsze nasze lata życia spędzamy w niewoli, jesteśmy również uwiązani, ale jesteśmy także pasterzami. Nie każdy z nas, umówmy się, jest kapłanem, jest biskupem, ale każdy z nas może swoim przykładem być właśnie takim pasterzem dla innych, czyli być przykładem, czyli być wsparciem, czyli być pomocą. I to również sprawia, że oni stają się nie naśladowcami naszymi, ale naśladowcami Chrystusa. A skoro oni już przyjęli Chrystusa do swojego serca, to tylko po to, żeby zanieść go dalej innym, żeby nie zakopali tego talentu w ziemi właśnie, jak ten, który co prawda już nie obejmuje dzisiejszej Ewangelii aspekt tego czytania z Mateusza, ale również żebyśmy nie byli tymi, którzy marnujemy swoje życie. Ponieważ każdy, kto nawet otrzymał ten jeden talent od Pana Boga, czyli ten intelekt, to tylko po to, żeby go wykorzystał, aby budować Królestwo Boże w sercach innych. Jak? Wytłumaczy nam święty Paweł w pierwszym liście do Tesaloniczan. Bądźcie więc nieskazitelni jak gołębice, ale przebiegli jak węże. Czyli masz mieć czyste serce, ale również masz, że tak powiem, pozyskiwać sobie przyjaciół niegodziwą mamoną. I po raz kolejny spełnia się to w postaci świętego Patryka. Niechaj ten święty nawróci również swoim wstawiennictwem współczesne neopogańskie społeczeństwo europejskie, abyśmy my wsparci jego pomocą z nieba, jego modlitwami, które są przed Panem Bogiem jako miła, całopalna woń kadzidła. I o tym mówi Apokalipsa, o tym także mówi ponownie dzisiejsze czytanie. Uproszę nam prawdziwą gorliwość w trosce o zbawienie dusz, tego prawdziwego ducha apostolskiego, którego tak bardzo nam potrzeba, tym bardziej, kiedy władza świecka nam przeszkadza. Bo to nie było tak, że święty Patryk szedł i wszędzie go przyjmowali z oklaskami, że wszędzie przyjmowali jego podarki, żeby, wiadomo, ich serce było bardziej przychylnie do niego nastawione. Ale to było tak, że oni się niejednokrotnie mu sprzeciwiali. Bo to jest niewygodne, żeby obca religia, która mówi o tym, że to nie ty jesteś królem, ale że to Bóg jest królem, tutaj wtargnęła na twój teren. I jeszcze mówiła, że ta ziemia do Boga należy, a nie do tych bałwanów pogańskich. A więc czasami musimy po prostu zmienić swoje myślenie, jeżeli chcemy się nawrócić, ponieważ to jest naszym nawróceniem. Nawrócenie to pokora, a pokora to przylgnięcie sercem do prawdy, ponieważ jeżeli jesteśmy w prawdzie, jesteśmy światłością świata. A więc nawet nie bójmy się sprzeciwić tym bezbożnym władzom świeckim, które chcą wprowadzić antychrystów do szkół chociażby. Nie bójmy się sprzeciwić temu dzieciobójczemu procederowi, który chce mordować dzieci na oczach tysięcy, milionów. Nie bójmy się sprzeciwić tej ideologii LGBT, która jest współczesnym bałwanem, molochem i bożkiem, którego trzeba zniszczyć, ponieważ ono niszczy rodziny i plugawi młodym ludziom serca, zabierając im czystość i niewinność. Nie bójmy się sprzeciwić tym, którzy chcą upodlić nasze państwo i uczynić z niego masońsko-żydowskiego i niemieckiego wasala. Musimy walczyć o prawa dla Pana Boga, ponieważ Pan Bóg sam za nas będzie wtedy walczył. Wystarczy, że pozostaniemy Mu wierni. I pamiętajmy, że to moc w słabości się doskonali, ale nasze upadki są miejscem do działania Pana Boga. Nawet jeżeli gdzieś na tej drodze zbłądzimy, to nie jest wyjściem z tej sytuacji opuszczenie tego krzyża, ale przede wszystkim przylgnięcie do niego i wniesienie go do góry Kalwarii. Naszą współczesną Kalwarią jest nasze życie. Jest zmaganie w walce o życie dla innych. Jest przede wszystkim to, abyśmy zachowali katolicką wiarę we współczesnym, pogańskim, zlaicyzowanym i ateistycznym społeczeństwie. Ale byśmy przede wszystkim nie tyle, że ją zachowali, co wnieśli do przestrzeni publicznej. Krzyż domaga się swojego miejsca, ponieważ to jest symbol zwycięstwa Chrystusa.
Jeżeli gdzieś nie ma krzyża, to znaczy, że tam jest diabeł. Nawet jeżeli są tam ludzie, którzy nie wierzą w ogóle, że on istnieje. Dla niego to lepiej. On jest wtedy jak niewykryty rak. Nie dość, że pasożytuje na nich, na tobie, co przede wszystkim na najbliższych tej osoby. A więc sprzeciwmy się złemu, a ucieknie od nas. Jak możemy się sprzeciwić? Przecież nie własnymi siłami, ale głównie orężem modlitwy, tarczą wiary i obosiecznym mieczem Słowa Bożego. Bądźmy wierni religii katolickiej, zanośmy ją do tego pogańskiego świata i bądźmy światłością na oświecenie współczesnych neopogan.